Województwo podlaskie swoim ukształtowaniem to jest, no wypisz wymaluj, że tylko odnawialne źródła energii budować na naszym województwie, bo jednak ten teren mamy, który wiatry można wyłapać, biomasy mamy bardzo dużo, nawet parki biebrzański to aż prosi, żeby tą biomasę ktoś mógł zabrać. Także są warunki przyjazne do budowania tutaj odnawialnych źródeł energii. Podjęliśmy twardo w 2008 roku. Najbardziej zainteresowane osoby pokazaliśmy w Austrii, Güssing, gdzie można odnawialne źródła energii nawet zarabiać przez swój region i nadwyżkę sprzedawać. Z tego pojechało 20 liderów, z tego 16 osób, tych samorządowców i firm buduje już aktualnie odnawialne źródła energii. Także tutaj mamy gminy, które są naprawdę są wiodące. Jeszcze chciałem tylko podkreślić, no problemy są czasami stricte przepisy, bo jednak ci, co pierwsi są, to jednak i urzędy też powinni wysłuchać, jakie problemy mają i modyfikować te prawo też urzędnicy, którzy sprawują w rządzie, nie tylko czy w rządzie, ale i w urzędzie wojewódzkim, czy w starostach. Oni powinni być edukowani i żeby to służyć tą pomocą.